Witam wszystkich, gospodarstwo BIO Kunów, tym razem nie na gospodarstwie, a u Darka. Witam.
U Darka w Kryształowicach, na plantacji konopi Kryształowice. My jesteśmy w sumie sąsiadami, bo to jest jedna gmina i do Arka, do Biokunowa mam tam 8 czy 10 minut, więc też zaprosiłem. Robię 24-25 sierpnia tutaj u mnie na plantacji festiwal terapii konopnych, więc to nie będą takie dożynki konopne, że tańce, hulanki, swawole, ale bardziej merytorycznie przez 2 dni 16 wykładowców o terapiach konopnych i innych sposobach dla zdrowia i tak jakby jak można używać konopie w terapii. Ale przy okazji kilka fajnych rzeczy, które są potrzebne tak samo dla utrzymania zdrowia, czyli jakieś jedzenie, jakieś przetwory, jakieś suplementy czy jakieś inne rzeczy, ale wszystko naturalne totalnie. I stąd też wizyta Arka, bo zapraszam sąsiada, żeby rozstawił swoje stoisko, co tam będzie ekologicznego do sprzedania jeszcze.
Tak.
Nie, no trochę tam na pewno będzie. Także zapraszamy. Arka stoisko będzie przy samym parkingu, więc żeby sobie wrzucić torbę z ziemniakami, marchewką, czy co tam masz, cebulę jeszcze.
Tak, przywieziemy trochę warzyw do Ciebie, żeby tutaj Twoi goście mogli sobie zakupić, ewentualnie spożyć na miejscu, może jeszcze pomidory wytrzymają, zobaczymy.
Tak.
No
Bo dobre jedzenie to jest podstawa każdej terapii. Tak jakby ja w swojej pracy, w swoich konsultacjach pierwsze co pytam klienta, co jesz, jak jesz, jak śpisz, jaką wodę pijesz, mieszkasz w mieście, na wsi, czy masz dostęp do natury i możesz chodzić boso. To są takie podstawowe rzeczy, więc jedzenie jest bardzo ważne, dlatego jedzenie będzie.
tak, jedzenie i my mamy to jedzenie bez nawozu w środku ochrony roślin od lat uprawiamy i tak jak widzicie na naszych filmach da się wszystko zrobić, to nie jest to, że się nie da. No to zapowiada się tutaj ciekawie.
Bardzo ciekawie się zapowiada.
Tak, mówisz, że mówiłeś o jakichś tańcach czy tam coś, to trzeba przywieźć chyba muzykę, no nie na wieczór jeszcze.
No, będą gongi, będzie stoisko z kamertonami i gongami i te osoby też powiedziały, że zrobią jakiś warsztat i wieczorem jakąś kąpiel w gongu, więc będzie troszkę muzyczki, ale mniej do tańca, tylko bardziej takiej relaksacyjnej i uzdrawiającej po prostu, nie?
Tak? No dobrze, bo mówiłeś, że to 2 dni trwa i można tutaj gdzieś się przespać, rozstawić namiot?
Tak, można. Ja tam hektar pola udostępniam, po prostu stawiamy kibelki, o, możesz pokazać, świeże kibelki są.
Moment.
Tutaj mamy ten świeże, fajne wychodki zrobione.
Tak, tak.
Będą jakieś tam prysznice polowe i po prostu można postawić kampera, auto, rozstawić namiot, cokolwiek tak jakby tam na plantacji. Także będzie zapach konopi.
No to super. Tak, tak, zapach konopi unosi się tu w powietrzu.
Kto chce się obudzić o poranku i poczuć zapach konopi i usypiać tak jakby w tym aromacie, zapraszam w ogóle. Z soboty na niedzielę można sobie zostać, można też dzień wcześniej przyjechać.
Słuchaj, tutaj takie, no, tutaj jakiś materac można rozstawić i właśnie w konopi można sobie poleżeć tutaj.
No kto co tam wymyśli, niektóre rzeczy na pewno przejdą, na pewno jakieś marzenia się zrealizują, jak ktoś <laughs> przyjedzie, no.
<laughs> O. Posłuchaj, a jak w tym roku, jak uprawy konopi? Udało Ci się wszystko w porządku, czy jakieś problemy były?
A ja to tak już się nauczyłem przez tyle lat, że co roku jest coś, co roku coś się dzieje i tak jakby ta rozmowa, że tu momentami za dużo wody, momentami za bardzo palące słońce, to no my musimy swoje robić po prostu, tak?
Tak, tak. U nas też wszystko rośnie.
Sam wiesz, my też nie używamy pestycydów, nie używamy chemii, więc dlatego tak jakby ten kontakt mamy, bo no, rolnicy, którzy tak jakby już są trochę poza tym systemem chemiczno-farmaceutycznym, wspierają się nawzajem, więc my też robimy ręczną pracę, my też jesteśmy uzależnieni od pogody i robimy zdrowe te konopie.
Zdrowa, dobra polska żywność i zdrowe konopie. A przypomnij jeszcze termin, o której zaczynamy.
24-25 sierpnia plantacja konopi w Kryształowicach. Jak sobie w Google mapę wpiszecie plantacja konopi Kryształowice, pokazuje się pineska, na tą pineskę trzeba jechać i tutaj tak jakby my jesteśmy rzeczywiście w lesie, na tak jakby 100 metrów trzeba wjechać w las, tu jest mega spokój, ptaszki, naprawdę naturalny klimat. Oprócz tego ta merytoryka, czyli tych 16 wykładowców i stoiska będą też ze zdrową żywnością i różnymi medykamentami, można powiedzieć, tak.
Tak, no to zapraszamy wszystkich. My tutaj będziemy też. Przywieziemy trochę warzyw, porozmawiamy także o uprawach bio.
I kwiatki na was czekają, aż się trzęsą z radości w ogóle, no.
Tak, już jest wszystko przygotowane. Także zapraszamy. Dzięki.
Zapraszamy serdecznie.